Ponad rok temu pojawił się ostatni odcinek z tej serii. YouTuberzy rozkazują mi Fortnite. Czyli jak ktoś nie wie, to serii, w której są youtuberzy, którzy wymyślają dla mnie różne challenge, rozkazują mi, a ja, biedny robaczek, na wykonanie każdego challenge'u mam tylko i wyłącznie trzy próby. Jeżeli mi się uda, to nie dzieje się totalnie nic, a jeżeli mi się nie uda, to tak się składa, że czeka mnie kara. O nie, tylko nie to. Umówmy się, że jeżeli jakimś cudem dobijecie pod tym odcinkiem pięćdziesiąt tysięcy polubień, w co szczerze powiedziawszy wątpię, to w ciągu dwóch tygodni pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Pamiętajcie jeszcze o subowaniu kanału z dzwonkiem, wpisujcie kodzik Jacob, wpadajcie do chłopaków, a teraz lecimy.
No witam pana Kubę i wszystkich widzów, bardzo miło, że mogę tutaj po raz kolejny być.
No, witam Adi, bardzo miło mi również.
Challenge chciałeś ode mnie podobno i ja tak sobie pomyślałem, że ty zawsze lubiłeś testować różne sprzęty dziwne.
<laughs> Pomyślałem, no dobra, dobra.
No i tak się składa, że ja jakiś czas temu kupiłem sobie taką klawiaturę dla dzieci. Nie było jej łatwo dostać i jest też specyficzna bardzo.
Aha, no dobra, to ja już teraz w końcu rozumiem, po co ten chłop wysłał mi takie coś. Patrzę, pytam siostry, ty siostra, chcesz mi coś powiedzieć, bo zobaczyłem tylko tutaj to dziecko z tyłu. Wyciągam z kartonu, a tu <clears throat> Jakub Wrotniak i mówię, o, fajnie.
No i oczywiście jestem ciekaw, jak na takiej sobie poradzisz. Ja ją wysyłam, zapakowuję, wysyłam, odbierasz, grasz. Challenge tak naprawdę dwa. Pierwszy to jeden na jeden z jakimś prosem. Pięć rundek szybkich zagraj, zobacz, jak ci się gra na tym. No a potem na solo, win, co najmniej dziesięć killi musi zostać zrobionych.
Czekaj, co? Czemu on mi dał właśnie dwa wyzwania?
No i to tyle. Proste, fajne, przyjemne. Zapraszam.
Zapraszam. Arena solo, graj. Proszę, uwaga, skupcie się, zobaczcie tych klawiszy, jak się klika. W ogóle, ale to w ogóle nie słychać, no nic, a nic. I w dodatku one są, wiecie, tak turbo jakby duże, szerokie, w ogóle nawet nie wiem, jak to nazwać. Mordo, to się nie uda. I w pierwszej gierce to właśnie wydaje mi się, że ja mogę podjąć ryzyko. Halo? Mordo, escape! Tu nie ma escape'a. Tu, tu, halo, gdzie tu jest escape? A, tutaj. What the fuck? Kto normalny robi escape po prawej stronie? Lecę twardo. Dobra, doleciałem. Nie, mordo, no biegnij. Y, otwieramy, otwieramy, zabieramy wszystko. Chłop tu jest. Czekaj, mordo! Giń! Gdzie ty jesteś? No nie. To on tu biegnie. Czekaj! Jesteś, ty jesteś, nienorm... ty jesteś nienormalny. Chłop, na blisko. Ja pierdzielam przesrane. Mam przesrane fest. Ja pierdzielę, mordo, ja nie wiem, jak się tutaj buduję. Czekaj, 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 czekaj. O tak, wychodzę. Dawaj tą broń. Biegnij. Tutaj nic nie działa tak, jak powinno. O kurde, o kurde. No i mam... Zajebista ta klawiatura. No, może jednak troszkę bezpieczniej. Broń, skrzynka. Siu, skrzynka, browary i dojeżdżamy. Tu jest ziomek. Pode mną gdzieś. Mordo, czekaj, bo ja nie mam... O nie, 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 nie. Okej, dobra, git, git, git. Tu się bardzo dziwnie te itemy wybiera. No nie!
Nie, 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 proszę. Proszę. Mordeczko moja kochana, nie zabijaj mnie. Nie teraz. Snajperka. No jak wybrać P M A? Nie wytrzymam. Jest. Uciekam, uciekam, uciekam. <laughs> No najlepiej to nie jest. Ale tu jest kolejny ziomek. Ty, jakbym go tak zbombardował ze snajperki. Escape. Zmieniamy bindy.
Five minutes later.
Dojazd. To się uda, to się uda. Gościu jest gdzieś tutaj nade mną u góry. W tym boksie. Dawaj go. Mam go. O kurde, nie mam go. Mordo, mordo, no nie uciekaj. Gdzie on biegnie? Ty, ja nie wiem. On do góry. Stój, stój, stój. Nie, on to zrobił, tak? On naprawdę to zrobił, tak. Kolejny ziomek. No to mamy podwójnie przerąbane. Ty, jeszcze jeden. Gdzie jestem? Boksik, boksik, boksik. G jest tutaj, okej. Dostałeś, ty, on ma kraka. Mordo, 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 czekaj, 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 czekaj. Ja ci pomogę. Nice, super. Boksik. Nie, nie góra, nie góra, mordo. Wyszliśmy, widzowie. Ja biegnę do góry po prostu. Buduję się. High ground mogę kręcić, nie? Pij to szybciej, kurde, no. Bulldog. On tu leci. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. On ma zero. Ha! Co za pet. Ej, szczerze powiedziawszy, jak oglądałem sobie Manojka, jak gram na tej klawiaturze, to ja myślałem, że wiecie, to jest dużo, dużo prostsze. Tutaj nie ma takiej różnicy. Nie wiem, czy ktoś mnie nie dojeżdża. Ja muszę szybko zmienić sobie bind na edytowaniu na F-kę. O, od razu lepiej. A teraz jest turbo ciężko. Parara pa pa. Strefa. Woo! Nie, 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 nie. Mordo, mordo, nie strzelamy. Ty pode mną jest ten ziomek. Haha! Ja go mogę zabić, tak. A tam jest kolejny. Jakaś aura. Ja pierdzielę, co oni robią? Casual, dzień dobry. Jeszcze jeden. Wow! Ja pierdzielę, dobrze tutaj myszki mi manoyek nie zmienił, bo mogłoby nie być tak kolorowo. Strefa idzie, dobra. Lecę w niebo. Dobra, trochę w lewo, trochę w lewo. To piętnaście, to da się zrobić. To jest bardzo dobry wynik. Czekaj, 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 ja chcę jeszcze lucik. Ja chcę lucik, mordo. Więcej luciku. Zone. Na spokojnie, tak jak Piotrek i zakłuczył, tutaj trzeba się zakraść taktycznie, podejść do przeciwnika od pleców, wycelować, zabić. Jestem coraz bliżej, on się niczego nie spodziewa, on się niczego nie spodziewa, on się nawet niczego nie domyśla. Pa, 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 co ja mu robię, pa, co ja mu robię, pa, co ja mu robię. Teraz biegnę, jak bestia. Wchodzę w niego. O tak, o kurde, jednak nie. Ale chciałbym. Gdzie on jest? Ty, bo on mi coś buduje, ty, pałac kultury, pałac kultury. Mordo, co ty robisz? Przypał. O, o, on biegnie, on biegnie. On ma zero. Moja jedyna szansa, widzowie. Muszę w niego wjechać. Nie wiem, gdzie on jest. On jest gdzieś tutaj. Mam go. Zabij go, zabij go. Proszę. Tak. Zabieram, zabieram, zabieram. I strefa! No to jestem w dupie. Top dziesięć. Jakiś skręt do mnie. O nie, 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 tak nie będziesz robił, chłopczyku. Browarki, ładuj wszystkie. Biegnij. Oho! Co tu się stało? Co tu się stało? Ty, a ty jesteś tutaj. O kurde, tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. O, ty chyba też. Ty, ja mam zero. Zabuduj mnie, zabuduj. Ja pierdzie, ta klawiatura nie buduje. Zone, biegnij, biegnij. Jakie kurde płynne edity. Plan jest prosty. <laughs> Bo go nie ma, nie? Będę zbierał grzyby. To, o nie, jakiś chłop mnie podjeżdża. Pierdzielisz. Mamy kroki są. Ła!
To na górze, to na górze, dobra, dobra, dobra. Przepraszam za krzyki. Ten ziomek leci, on ma mało! Zero! Giń. Haha! Zginął. Dobra i ty, i World Cup, World Cup, World Cup. Walimy tutaj, kurde, z Fenosika. I chłop nie dojeżdża. No to jest żart. On ma kraka. Ja nie wiem, co on robi. Top pięć. Mamy to. Tu jest strefa. Czekamy. Ty, kolejny chłop. Ty, Brianek, ty coś robisz? My tak będziemy stali? Gdzie ty jesteś? On coś buduje. On stawia launchpada. Ja pierdzielę, najgorzej. Muszę go zbombardować. Nie, mamo. Ty, on dojeżdża. O, nie żyje. A to inny. A tego też bombardujemy. Dawaj, mordo. Walimy go. Gdzie jest ten jeszcze jeden ziomek? Dobrze, kolapsuję go, super. Tak trzymaj, tak trzymaj, tak trzymaj. Wychyl. Wychylił. Dostał. O, tamten wybudował jakąś wieżę. Ty, mordo, tak nie robimy, tak nie robimy. Tak, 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 tak. Nie, dobra, nie wygram tego. Może być ciężko, ale on nie ma zona. Ty, on musi biec. Biegnij. Ja muszę trafić. Jedna pestka. No ile on ma maców? Dostał. To jeszcze jedna pestka. Chodź tu. A! Nie trafiłem, no to jest żart. Odbijamy high ground. Tak! Wygrałem i mam fraga! dziesięć fragów! Dobra, widzowie, zrobiłem to. Druga próba, klawiaturka Adi. Teraz, yy, teraz już tylko <laughs> muszę wygrać jedną rundę z proplayerem. Dzień dobry.
Cześć.
Dostałem zadanie, że muszę wygrać z prosem jedną rundę.
Ale wiesz, że ja nie jestem po pierwsze rozgrzany, to ja się jeszcze nie ogarnąłem do grania, bo ja myślałem, że to pytanka będą znowu.
Mordeczko, nie, gwarantuję ci, że nie, nie zadam ci damage'a.
A jakie masz utrudnienie?
No, no nie mogę ci powiedzieć, bo... <laughs> No nie mogę.
A daj jakie no. Nie wiem, obrócona klawiatura?
Gorzej. Yy, powodzenia, okej. Czekaj, nie, nie, Kubik, tak nie rób, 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 tak nie rób. Bo ty jesteś tragiczny, jesteś tragiczny.
Czyli trzeba cię sprayować, tak? To ja nawet będę siedział na haju i będę tylko sprayował, tak?
Ale co? Mordo! Nie! Nie, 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 nie. Nie! Nie mam tego zbindowanego! Nie! Najgorzej.
Coś z bindami.
Pyk! Wow! Dałem sto sześćdziesiąt pięć!
Nie masz tego zbindowanego, coś, coś z bindami, co?
Jaki fart. No coś tak, coś tak, no a to dla ciebie jest nieważne, co nie? Dobra. Nie, on jest tragiczny. Ten ziomek jest taki tragiczny.
Nie no, budujesz normalnie, to raczej nie wiem, co ty możesz tu mieć.
Chodź. Dobra, mordo, daj się zabić, proszę cię. Proszę, no to, to, to wiesz, no nie ma co, ty nic nie tracisz.
Dobra, ja schodzę na dół, schodzę na dół.
Dobra. Nie, nie schodzisz. O! Zajebiście, schodzę na dół, ci powie chłop. Ja mu zaufałem jak przyjacielowi.
Dzięki za big potkę.
No nie pij Big Pot. Ła! Dobra. O kurde.
Ty, Jacob!
O kurde. Jesteś pewny? No pierdzielę tą grę.
Co ty robisz?
Pararapa. Pyk.
Pyk.
Nie. No zajebiste pyk.
Ej, co ty masz zmienione? Co ty masz zmienione? Jestem ciekaw, co ty masz zmienione.
<laughs> Ja też nie wiem. Mordo, ale po co, po co? No zajebiście. Dobra, w dupie to mam. Nie! On tu biegnie. Ten zwierzak. Kubiks. To jest tragedia. Manoyek, nigdy więcej się nie zgadzam na żadne twoje pieprzone challenge. Pyk, pyk. Ła! O nie, ja nie mam tego. Ja, ja nie mam te...
Jacob!
Zajebiście.
Ej, na czym ty grasz? Powiedz.
No na Zenie!
Czy, czy jesteś cheaterem?
No nie jestem, bo... No bo... No nie, no bo jakby nie mam cheatów w Zenie, tylko mam Zena.
No to ci nic to nie zmienia w grze w takim razie.
E, no, delikatnie zwiększa yy, trakowanie, ale mój movement jest tragiczny.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Jacob, jako że e, półtorej roku temu miałeś zrobić od nas karę i jej jeszcze nie zrobiłeś, to przypominamy się znowu.
Eee, to nie jakieś półtora, tylko rok, moi drodzy, to nie, nie, bez takich.
E, I chcieliśmy powiedzieć, że Jacob to jest pussy player.
Yy, to po pierwsze, a po drugie yy, speniałeś.
Speniałeś, miałeś podejść do dziewczyny, powiedzieć, że poderwać ją na tekst cześć, mam B M W.
Pomówienia.
E, nie zrobiłeś tego, dobra, dajemy ci w takim razie prostsze wyzwanie. E, masz obrócić sobie monitor o sto osiemdziesiąt stopni.
<laughs> Oni chyba sobie jaja robią, że na monitorze obróconym wygrać gierkę.
Tak, i masz wygrać grę, masz trzy próby i za każdą y, nieudaną próbę masz zjeść y, łyżeczkę sosu ostrego.
Ja pierdzielę, będę sos wdupcał.
Łyżeczkę taką, normalną łyżeczkę, nie że tę kropkę nałożysz ty, bo pussy playing robisz tam.
No tak, łyżeczkę miałem, a nie no. No.
Kropkę sobie nałożysz, ty pussy playing robisz tam. Ja pierdzielę, kto tu mi wyzwania daje?
I to ma być mega, giga ostry sos, że robi wrażenie.
Tak, i proszę w takim razie wykonać challenge i nie czekać, nie kazać nam czekać półtorej roku kolejne.
Yy, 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 dobra.
Dobra, lecimy. Nie do końca wiem, jak wy ten tutaj monitor widzicie, czy wam się dobrze na to patrzy, czy nie, ale tak czy inaczej monitor jest już obrócony i to tak dosłownie obrócony, bo tutaj mam monitor, to jest stópka, więc <clears throat> tak. Trzy ostre sosy przygotowane na każdą giereczkę, inny, żeby było urozmaicenie. Łyżeczka nie dla cipci, tak jak prosił Smarty, też jest. Tryb zwykły casual, graj. O kur... <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem, to jest zajebiste. Dobra, odpalamy mapę i wiem gdzie lecę, skaczę. Ło! No tak, bo góra to dół, a dół to góra, czyli jakby dobrze robię. Góra? Nie, dół, nie, mordo. Mordo, ja lecę. Mordo, ja nie wiem gdzie ja lecę. Czekaj, to jakby jest tak. O, tu jest jakaś baza. Prawo, w sensie lewo, w sensie ta skrzynka, ja chcę na niej wylądować. Czekaj, trochę w dół, trochę w dół, trochę w dół, trochę w dół. Mam. Dawaj. No otwórz to! Patroluję teren, patroluję teren. Nie widzę nikogo. Czysto, fajnie, ekstra. Kroki słyszę. Nie. Mordo! No proszę cię, ja nie wiem jak mam strzelać! Zajebista gra. Dobra, chowaj się do piasku. W dupie to mam, top osiemdziesiąt siedem, przez to... Jak jestem fajny, mam dwa miny. Super, dobra, nakładamy pierwszy sos. Zaczynamy od tego najluźniejszego, mordo, leć. Dobra, eee! A potem będą pytać, czemu mam brudne spodenki. To się wytnie. Jest, kurde, łyżeczka. Prawie cała. Mhm. Mhm.
<clears throat> Mordo, no. Nie, ja nie wiem, no kurde, ostre sosy to się jadło w dwa K, nie wiem, osiemnaście na YouTubie. Ale oczywiście, Smarty Kev przez swój świat. To, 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 jak mnie skręca po tych sosach, ja nie znam tych innych, no.
Three days later.
Ląduję, tu jest broń, mordo, przeskocz. Nie w tą stronę skaczesz, no przecież weź to, proszę cię, dzięki. Niebo, niebo, tam ktoś jest? Chyba nie ma nikogo, dobra, chillujemy. Dobra, ty, zadanko biorę, biorę, ekstra, super. Robimy akcję, widzowie. Rifcik, super, udało się i teraz dół, ten drugi dół, który to jest dół? To. I teraz na jakiś wypizdów, żeby się tylko schować. Tu jest ziomek, czekaj, mordo. Dam mu. Dostał! Dawaj jeszcze raz. Jest! Ha! Proszę. Nie, nie, nie dojeżdżaj mnie, mordo. Ja tak pod kontencik sobie strzelałem. Wychyla głowę. O kurde, nie trafił. Ja trafiłem głowę! Ha! Jeszcze raz. Kolejny headshot. Ja mam nejdy, tak? Ja nie mogę rzucić w sumie. Kurde, nie wiem, może nie. O! Snajperka! Biegnij. Biegnij, nie, nie w tą stronę. Jakby się obróć po prostu, tak. Run! Jacob, proszę, no biegnij. Proszę, biegnij. Nie, chyba nie w tą, chyba w tą, chyba w tą, chyba w tą. No, no jest git, jest git. Dobra, dojeżdżam. Ja się nie boję. Tak, żeby było siedemdziesiąt metrów, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, drzewo, drzewo, za drzewo, Jacob, za drzewo. To drugie drzewo. Patrzę tam i rzucam. sześćdziesiąt metrów, sześćdziesiąt metrów. Powiedz, że kogoś zabije. Powiedz, że to w ogóle dolatuje. Dobra, ja nie wiem, co się dzieje. Nic nikogo nie zabiło. Powrót, powrót. Strefa. No zajebiście, ja nawet nie wiem, gdzie jestem. Rift, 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 rift. To jest ty. Jakiś Wi-Fi. Doskoczę, doskoczę. Walić tych gości, co do mnie mówią. Mam duży mózg, mam duży mózg. Idę tutaj na tego slurpa. Biję go. Super. Trafiam w te punkciki. Mega dobrze mi idzie. Jak stąd wyjść? Ja muszę się jakoś tej rury złapać. No ja pierdzielę, skacz, złap się rury. Dobra, jestem. No gdzie jestem? Szansa numer dwa. Rura. Okej, stój! Stoi. Skacz! Jest. Po chodniczku zasuwamy. Lampa, omijamy, zasuwamy dalej. Full kulturka, full kulturka. Krzaczek. No i siedzimy.
Much, much later.
Ty mordo. Ja widzę jakiegoś pysiaczka, tylko nie wiem, czy ja chcę strzelać. Może chcę. Walę go. Ho, ho. Dawaj, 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 dawaj. On nie wie skąd dostał, on nie wie skąd dostał, on nie wie skąd dostał. On wie skąd dostaje. Dobra, ja przepraszam, ja przepraszam! Odwrót, odwrót. Pararapapa, pararapapa, pararapapa. Ty kura. Kura. Czekaj, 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 kurka. Ja, czekaj, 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 czekaj. No gdzie ty jesteś? Ja pierdzielę, to jest hit. Mam ją. Detonacja. No detonacja! Jest. Szama. Dropik. Oj, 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 moja głowa już mi pęka od patrzenia na ten ekran. I tak bez czapki wam mówię, no. Samochód, samochód, bierzemy. Rura, bez zatrzymywania się. Prawo trochę, w sensie lewo, w sensie no nie w drzewo. Strzały. Nie no we mnie, mordo, dlaczego we mnie? Ja w ogóle do strefy jadę, gdzie jest strefa? Ty chyba mam strefę. Stop! Umarłem. Nie no, żyję. Wysiadka. Na poddasze chcę wejść. Tak, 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 tak. Jakiś chłop. To jest mój koniec. Dlaczego on tak robi? On mi detonuje chatę. Spierdzielam, spierdzielam, idę mu ukraść furę. Kradnę mu furę. Nie, kradnę mu furę. Proszę, proszę, tak! Jest! Mordo, nie, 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 no w lewo, lewo na most, na most, na most, na most, na most, na most, nie milion H P, na most, biegnij, jedź. Dobra, chyba uspokoiłem, chyba ogarnąłem. Wysiadka, pyk, poteczki, za górkę, za górkę i za drzewko. On tu biegnie, on tu biegnie. No przecież nie, Zrobić z takimi ludźmi, no to jest jakiś żart. Top dziewięć zrobiłem. No i tak nie jest, że top dziewięć, nie? <laughs> Nie wiem, ja mogę albo umrzeć i wypić sos z Kenii, albo umrzeć i wypić jakiegoś dzikiego Billa. Le, le, dobra, to jest za dużo, to jest za dużo. Jak Smarty tyle zjesz, to i tak jesteś szefem, zaufaj mi. Le. Widzowie, kocham was. Walimy sosik. O, to jest, to jest przeginka, nie? To, to już jest przeginka, fest. Dobra, mleko wyzerowane, nie mam już kolejnego w chacie. No może mam, ale powiedzmy, że nie mam. Ja już nie próbuję grać w tą grę, tak? Dwa zadania dzisiaj niewykonane, tutaj koleżka wygrywa w ogóle gierkę Smarty Kebcio, Manoyek. Czekam na kary. Do następnych, trzymajcie się, miłego dnia. Naura!